Fire!
Pożar!
It's that sting on the end of your nose.
Osa urządliła cię w nos i straciłaś węch.
It's affected your sense of smell. I smell smoke.
Czuję dym.
I do, really.
Naprawdę.
You can't fool me again.
Nie dam się oszukać. Nie wpadnę w panikę.
I'm not going to panic.
Look, a red glow in the sky.
Patrzcie, czerwona łuna na niebie.
Have you seen Toad?
Widzieliście pana ropucha?
Yeah, but the mice and owls are close behind.
Nie, spytaj myszy albo norniki.
Kestrel, have you seen Toad?
Pustułko, widziałaś ropucha?
Danger!
Niebezpieczeństwo!
Danger! Fire!
Pożar!
Fire!
Pożar!
Fire!
Pożar?
No, mustn't run.
Muszę zawrócić i znaleźć ropucha.
Must find Toad. Mole, where are you?
Krecie, gdzie jesteś?
He went down there.
Wszedł tam.
That little puddle?
Do sadzawki?
Looking for worms, I expect.
Pewnie szuka robaków.
Oh, that greedy little...
Co za łasuch.
Oh dear, the poor thing will be drowned.
Ojej, biedak się utopi.
Mole, come out of there.
Wyłaź, krecie.
Mole? Mole! Oh, you silly, greedy little mole.
Jesteś okropnym głodomorem.
Fire!
Pożar.
Look!
Patrzcie.
You're running straight into the marsh.
Biegniesz prosto na bagna. Tylko spokojnie.
Don't panic.
Permission to run away.
Pozwolisz nam uciec?
Please.
Błagam.
Oh, certainly not. We can't leave Mole.
Nic z tego. Nie zostawimy kreta.
He who lives by his greed dies by his greed.
Obżarstwo jest grzechem i prowadzi do śmierci.
Oh, shut up!
Zamilcz.
I've not tasted weasel in ages.
Od wieków nie próbowałam łasicy.
The oath!
Przysięga, przysięga.
The oath!
Have you seen Toad?
Widzieliście ropucha?
He was with Adder.
Został ze żmiją.
You can't go back there.
Nie idź tam, bo...
There's...
Bo... Pożar!
Kestrel, tell the others they must wait for the slowest of all, and then you and Owl lead them to safety.
Pustułko, każ im zaczekać na maruderów. Potem razem z sową wskaż im bezpieczne miejsce.
What will you do?
Go back for Toad.
Dokąd idziesz? Wracam po ropucha.
Owl and I will lead you to the other side of the water.
Przeprowadzimy was na drugą stronę wody.
You'll be safe there.
Tam nic wam nie grozi.
Yeah, the, the mice are coming.
Mysze już idą.
Bet you Adder won't make it.
Nie widać żmii.
We must wait for her, Weasel.
Musimy na nią zaczekać.
I won't!
Beze mnie.
I won't!
We must.
Zaczekamy na żmiję i kreta.
And then there's Mole. We'll give them both two hundred heartbeats.
Przez dwieście uderzeń serca.
Two hundred heartbeats?
Ile uderzeń?
Two hundred heartbeats.
Dokładnie dwieście.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty.
Raz, dwa, trzy, cztery, dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści... Już!
I can hear my own heart.
Serce przestało mi bić. Tylko spokojnie.
Don't panic.
Toad!
Ropuchu!
Toad!
Gdzie jesteś?
Where are you? I'm coming, Toady!
Biegnę po ciebie.
Adder! Is that you?
Żmijo, to ty?
How nice to start without me.
Dziękuję, że nie ruszyliście beze mnie.
Hurry, everybody!
Szybko, za mną. A co z kretem?
But what about Mole?
He who can lose home and friends and still remain calm is beyond all grief.
Kto dla własnej korzyści porzuca dom i przyjaciół, nie zasługuje na współczucie.
<laughs> Oh, shut up!
Przestań.
Toad!
Ropuchu.
Toad!
Ropuchu.
Uh, Toad? You came back for me.
Wróciłeś po mnie.
Hurry!
Szybko, bo zaraz się spalimy.
<coughs> The flames are almost on us.
Follow Kestrel round the marsh.
Podążajcie za pustułką. Nie mam już sił.
Uh, the little ones have got to have a breather.
Maluchy muszą chwilę odpocząć. Mamusiu, zobaczymy jeszcze lisa?
Will we ever see Fox again? Of course.
Oczywiście. Lis jest szybszy od ognia.
Fox can run faster than fire itself.
We won't see poor old Moley.
Nigdy więcej nie zobaczymy kreta.
Oh dear, better go on, I suppose.
Ojej, muszę stąd wyjść.
I think we're safe now, eh, Owl?
Chyba jesteśmy już bezpieczni. Tak, możecie się zatrzymać.
Yes, you can stop now. What's the odds Fox didn't get to Toad in time?
Założę się, że lis nie znalazł ropucha.
Look, I can see them coming out of the smoke.
Widzę ich. Uciekli przed ogniem.
Oh, Badger, if I ever get out of here, I promise I'll never be greedy again.
Borsuku, obiecuję, że jeśli stąd wyjdę, przestanę tyle jeść.
Are we all safe?
Wszyscy się uratowali?
All but poor old Mole.
Z wyjątkiem biednego kreta.
I heard a strange sizzling noise.
Usłyszałem dziwny hałas.
I looked back and I saw a flame shoot out of the dry grass.
Odwróciłem się i zobaczyłem ogień pożerający trawę.
It caught on the bushes and up they went like bonfires.
Płomienie zaatakowały krzewy i wystrzeliły w powietrze.
<laughs> Luckily the wind wasn't blowing our way.
Wiatr był naszym sprzymierzeńcem.
It was blowing the flames back.
Powstrzymywał pożar, dzięki czemu zdołaliśmy uciec.
So away we come to the other side of the marsh. The newts.
Traszki.
Oh, Badger, oh, Fox, all my friends, what's happened to you?
Borsuku, lisie, moi przyjaciele, co się z wami stało?
I'm all alone.
Zostałem sam.
All alone.
Zupełnie sam.
<laughs>
Oh dear, what have we got?
Co ja widzę? Na pomoc!
Poor little
Biedactwo.
The wind's changed.
Wiatr się zmienia.
Ah, seems a pity to wake him.
Trzeba obudzić lisa.
Wakey,
Wstawaj, śpiochu!
What's happened?
Co się stało?
The fire's spreading on the sides of the marsh.
Na bagnach pożar. Jesteśmy w pułapce.
We're trapped in the middle. At the mercy of the human firefighters.
Na łasce strażaków.
Is there any way out, Kestrel?
Jest stąd jakieś wyjście?
There's a causeway, a narrow strip of land just underwater, running out to a tiny island in the middle of the lake.
Widziałam groblę, wąski pasek lądu, tuż pod wodą, prowadzący do wysepki na środku jeziora.
You'd be safe there.
Tam będziecie bezpieczni.
Take me to it. Come on, everybody.
Pokaż nam drogę. Ruszamy.
Here, here.
Tędy.
I think it'll be all right.
Wszystko będzie dobrze.
I'm too tired for swimming, and the water's so deep, I'd drown.
Nie mam już sił. Woda jest za głęboka. Utopię się.
Yeah, so would we.
My też.
And us.
I my.
Climb up my tail.
Przeniosę was.
Stop it! One at a time.
Przestańcie. Nie wszyscy naraz.
Well, Badger, you got the right idea.
Miałeś dobry pomysł, borsuku. Ogień się zbliża.
You'll just have to swim for it.
Płyńcie.
I can't take everyone.
Nie udźwignę wszystkich.
Nothing like a crisis for making you pull together, eh?
W ciężkich chwilach dobrze być razem.
If only Mole could have been here.
Gdyby Kret był z nami. I traszki.
Well, the humans are finally winning.
Ludzie opanowali ogień.
The fire's dying out.
Koniec pożaru.
At the moment, the humans are our friends.
Są naszymi sprzymierzeńcami.
Wait till they see us.
Dopóki nas nie zobaczą, jak stąd uciec?
How will we escape? Where am I?
Gdzie ja jestem?
There's Mo!
Kret się znalazł.
He hasn't seen us.
Nie zauważył nas.
Well, he wouldn't.
Nic dziwnego, nie widzi w dzień.
He's blind in daylight. Oh, what are we going to do?
Co teraz zrobimy?
Owl!
Sowo, pustułko, odwróćcie ich uwagę.
Kestrel! Can you distract the humans while I run to get him?
Pobiegnę po kreta.
Cool. Look.
Patrzcie.
Hey, look at that.
Widzieliście?
Well, oh.
Nie do wiary.
Did you ever see anything like it in your life?
W życiu czegoś takiego nie przeżyłem. Cicho, nie przestrasz ich.
Don't want to do you? Oh, lovely mateys!
Cudownie, przyjaciele.
<laughs> It's going to rain!
Zaczyna padać.